Dobra, minus jeden. A dzisiaj pokażę Wam najbardziej gamingowe miejsce na mapie Wrocławia. Dobra. Również chcecie pograć w C S A, Fortnite'a albo LoL'a, to zapraszam Was do Areny dwadzieścia siedem w centrum Wrocławia. Klub gamingowy Arena dwadzieścia siedem znajduje się w samym centrum Wrocławia, przy ulicy Rynek czterdzieści dziewięć. Znajdziecie tutaj czterdzieści cztery mocne gamingowe komputery, pokój dla streamów, a dzisiaj gramy w Counter-Strike'a oraz oddzielny pokój dla trenowania e-sportowej drużyny. No to co, robimy rush na Arenę dwadzieścia siedem?